Cześć, z tej strony Korni i w dzisiejszym odcinku zrobię Wam kilka rad, jak zdenerwować Julę. Inaczej Julska, Fox, Jula, jak zwał, tak zwał. Także na pierwszej radzie już praktycznie jesteśmy. Z- Julka zrobiła taki prywatny czat. No to w sumie, skoro jest prywatny, no to czemu by nie wejść? Przecież prywatne czaty są takie ciekawe i my sobie tutaj pochodzimy. Ciekawe, czy ją to zdenerwuje. Więc no, na razie Julka tego nie widzi, bo jest offline, ale jak zobaczy odcinek, to... Także taki fajny prywatny czat. Ja sobie tutaj do domku wejdę, pozwiedzam w sumie, co ona tutaj ma. Jakiś taras. Tutaj co będę... O, co ona tutaj? Jakieś imprezy? To nie, nie, nie. Ja tutaj muszę wchodzić częściej. Tutaj kuchenka, tak. Tak, tak, tak. A tutaj co jest? Kibel, aha. No dobra, spoko, tak, pyk. A gdzie ona ma kurde łóżko? Przecież musi na czymś spać. Dobra, idę na górę. O, tu ma łóżko. Ona tu śpi, nie wiem. Czy tu śpi ten miś, co się do niej wprowadziła? Czy tam wprowadził? Dobra, idziemy na górę i tu ma jakiś stolik. Dobra, ja stąd już spadam, bo mi się nie chce tu być. Także idziemy do drugiej rady. Julka zrobiła tutaj taki ryj. Nazwała go mój ryj nie używać. No to skoro nie używać, no to ja sobie to użyję, bo czemu nie? Nie będę robiła z tego skina, bo mi się za bardzo teraz nie chce, ale może kiedyś, kiedyś. Także użyłam skina, użyłam. Pisało, żeby nie używać, no to ja używam, no bo czemu nie? Także idziemy do kolejnej rady. A więc kolejną radą, to jak wejdziemy na jej ścianę, to ma ona zrobionego tutaj, czekajcie, skina dla mnie i tutaj. O Boże, wiem, że brzydkie. To skoro ona uważa, że to jest brzydkie, to ja jej tutaj naspamię, że jest ładne. Yy, także jak ja zrobię spam może z dziesięć komentarzy, to do Was się odezwę. Okej, ja już naspami, naspamiłam jej tutaj dziesięcioma komentarzami. Także to była trzecia rada. Yy, tak, to teraz idziemy na czwartą radę.
Kolejna rada to naspamić jej na poczcie. Także robimy spam. Okej, ja już troszeczkę naspamiłam tutaj i teraz kolejna rada. Pisać jej, że jesteśmy jej fanką numer jeden. Także jak ja to napiszę, to się zobaczymy. Okej, ja już to jej napisałam, także to była piąta rada, piąta ra... rada? No chyba. Także to była piąta rada, także to na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o następnych filmach. Także trzymajcie się, cześć!